Cześć, witajcie, z tej strony Leon i witam was w filmie A co gdyby e, grać na kontrolerze w Minecraft Java Edition. E, podłączyłem aktualnie taki e, kontroler, kontroler do e, Minecrafta. E, no i no, gra się po, podobnie jak e, na konsoli. Żeby e, nam ten kontroler działał, e, będziemy potrzebować em, ten. Będziemy potrzebować pewnej modyfikacji, e, która dodaje nam możliwość e, grania e, z kontrolerem. No dobra, także tutaj e, już w rogach nam się pokazują możliwości, które możemy zrobić. Otworzymy ekwipunek, weźmiemy sobie taki mieczyk. Okej. Dobra. Uderza się tak chyba jak na normalnym Javie. Zobaczymy to. Tak, na normalnym. Y, Czyli jest ten taki paseczek. Okej. Mhm, tutaj są takie różne rzeczy. Zobaczymy, jak będzie szło y, budowanie i jak też jest z wyszukiwaniem. Szukać chyba trzeba normalnie. Się... Tak, trzeba normalnie wpisać. Okej. Teraz chwilowo przełączę myszkę. Dobra, teraz już jestem na padzie. Dobra, buduje się tak. Zobaczymy, jak będzie szło, będzie się godbridge'owało, bo na konsoli bardzo łatwo można godbridge'ować bez prawie, no, żadnego drag clicka. Nie, tutaj tak chyba nie jest. Dalej ten C P S-ów nie jest tyle, ile na konsolach. Nie. Ciężko, ciężko. Spróbujmy może jeszcze raz. No i też plus jest taki, że shifta nie trzeba trzymać, bo wystarczy, że raz klikniemy i ten, i kucamy. Tyk. Nie, dobra. Nie, nie działa. Nie wiem. Drop i item. Okej, to się wrzuca. Wow. No, lewą strzałkę, no i tworzy nam się trawa. Wow, ale fajne. Ty, no to nie wiedziałem. Dobra, pick up stack. Place stack. A jakoś nie widzę, żeby to był stack.
No dobra, e, także generalnie tak to wygląda. Otworzymy sobie jeszcze ustawienia options i tutaj mamy e, controls. Mm-hmm. Dobra. A to chyba trzeba ten kontrolerzik. Okej, tu mamy takie render mini player, to jest tylko u górze. Console. Aha, bo to jest pewnie wyżej, dobra. Martwa strefa Quick Craft, dobra, to jest show actions, invert. Mhm. Icons, PlayStation, Xbox. Damy sobie PlayStation. Co jest? Okej, tu są takie, teraz mamy PlayStationowe. Możemy też sobie ustawić takie ustawienie do Xboxa. Nie wiem, jak jest tu F trzy, może są... To nie wiem, no... To pewnie sprint. No to chyba jakiś sprint. Tutaj się zmienia, się shiftuje, to jest ten select. Dobra, to nic nie robi. Dobra, okej, bo tutaj jest bardziej jak w PlayStation sterowanie, to sobie może schowamy te PlayStationowe ustawienia. Okej, no generalnie tak to wygląda. E, nie wiem tylko, jak jest z komendami. Dobra, tutaj żaden przycisk tego nie robi. Sobie inventory, ok, survival inventory. Łatwiej się dużo myszką to robi. Ok. Zobaczymy, jak się je. A, raczej podobnie. Dobra, mamy tego mini ludzika, to fajnie to wygląda. Dobra, tylko nie wiem, jak to jest z tymi skrótami klawiszowymi. Koniec. Dobra, no generalnie spoko to wygląda, spoko się steruje. Jeszcze tylko jak to się robiło, żeby sprawdzić, jaka modyfikacja.
Okej. Okay. Dobra. Motor sos, dobra. O tym nie wiedziałem, okej. Okay. Okej. No dobra. Także myślę, że jest git. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. E, ja się z wami żegnam, no i zachęcam do y, subskrybowania, a także lajkowania y, moich filmów. Dobra, to by było dzisiaj na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!